Mroźne dni i jeszcze zimniejsze noce. Szczególnie mocno odczuwają to osoby bezdomne. To również czas wytężonej pracy instytucji odpowiedzialnych za pomoc bezdomnym. Strażnicy miejscy regularnie przeszukują miejsca, w których mogą one przebywać.
Osoby bezdomne w Ełku znajdują się najczęściej na takich terenach opuszczonych, tak, w budynkach opuszczonych, zrujnowanych, takich jak były szpital wojskowy, w miejscach dworca PKP, tak, tam w tunelu, w przejściu podziemnym na perony. Gromadzą się również na ulicy Słonecznej.
Te dają jednak pozorne schronienie. Powybijane okna, brak jakiegokolwiek ogrzewania stanowi zagrożenie dla ich życia. Mimo tak tragicznych warunków odmawiają oferowanej im pomocy. Wolą pozostać na zimnie niż udać się do noclegowni.
W okresie zimowym osoby, które chciały pójść do noclegowni, głównie tam się znajdują, tak? Te, które osoby znajdujemy, z reguły nie wyrażają chęci pobytu w noclegowni, mówią, że sobie poradzą. Staramy się ich informować, gdzie mogą się udać w razie potrzeby po ciepły posiłek, tak, czy też gdzie mogą przenocować.
Wychłodzenie organizmu, które może zakończyć się śmiercią, niestety bywa za słabym argumentem przemawiającym za udaniem się do noclegowni. Mimo tej świadomości niektóre osoby nie zmieniają prowadzonego trybu życia i starają ogrzewać się na własną rękę.
Śpią przy zapalonych świeczkach, pod kilkoma warstwami kołder, próbują się w jakikolwiek sposób chronić. Jednakże to jest takie złudne dawanie sobie nadziei, że można się w ten sposób ochronić.
W ełckich noclegowniach wszystkie miejsca są już zajęte. Nie oznacza to jednak, że osoby potrzebujące pomocy jej nie dostaną.
Pomimo tego, że w placówce już jest ponad 100 osób, nie odmówimy nikomu tego przyjęcia. Jeżeli będzie potrzeba, to taki człowiek, jeżeli nawet nie będzie miejsca, żeby się gdziekolwiek położyć, to przesiedzieć po prostu sobie na stołku, gdzieś tam na stołówce czy na świetlicy. A na kolejny dzień, jeżeli trafi do nas wieczorem, będziemy starali się gdzieś zapewnić jakieś takie warunki godziwe w innej placówce, w innym mieście lub też u nas w mieście.
Należy pamiętać, że zagrożenie utraty życia z powodu wychłodzenia dotyczy także osób niepełnosprawnych i w podeszłym wieku.
Były już takie przypadki, że osoby niekoniecznie bezdomne mogą zamarznąć na ulicy, bo przewróci się, zasłabnie, źle się poczuje i nikt nie zdąży tego człowieka znaleźć.
Wszyscy, którzy widzą osoby bezdomne potrzebujące pomocy, powinny niezwłocznie zgłosić ten fakt Straży Miejskiej, dzwoniąc pod numer 986 lub policji pod numerem 997.